I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking
Cześć, witajcie, z tej strony mister Bobru, a na waszych ekranach jest gra Sniper Elite Nazi Zombie Army. Jesteśmy w bibliotece, w bibliotece zła, w której musimy znaleźć Księgę Dusz. Wiem, że to brzmi troszkę tandetnie, ale myślę, że mimo wszystko będziemy tutaj nieźle się bawić. Przez co rozumiem, e, dzikie walki z hordami nieumarłych. Dobra, poszukajmy tej książki. Nie mamy zaznaczonej jej na mapie. Liście zombie. Takie korytarze są najgorsze, bo one mogą praktycznie z każdej strony aż zajść. Pamiętacie? Tak, tutaj byliśmy, na pewno. W Sniper Elite V dwa. Ratowaliśmy tu tego, e, tego kolesia, no. I całkiem nieźle nam szło w sumie. O ile pamiętam, chociaż już to było jakiś czas temu, więc aż tak dobrze nie pamiętam. Nie, ale chyba całkiem wtedy dobrze nam poszła ta misja. I fajna była. To taka była misja, w której... Chyba jedyna misja, w której trzeba było kogoś osłaniać. O cholera, kolejni idą. Dobrze, że tych mutantów strzelających nie ma. Dobra. Pamiętacie, tutaj stawaliśmy i osłanialiśmy kolesia, który tam... O, tam go mieli roz... Nie, kawałek dalej mieli go rozstrzelać. A później... A później zgwałcić. Nie, no, a później my go uratowaliśmy. Nie da się to otworzyć? Nie, więc tutaj chyba na razie nie możemy iść. Wracamy się. Wychodzi na to. Co tu leży? Popielniczka i książka. Wow. No tak, biblioteka. A ciekawy fakt, że w bibliotece pozwali, pozwalali palić. Każdy jakiś jest y, jakiś balkonik dla V I P-ów. No ciekawe. Dobra, idziemy tutaj. Czyżby to ta książka? Nie? Jak to? No to jest tylko setki książek do przejrzenia. Zaledwie. A zalicz?
Myślałem, że coś za mną się pojawiło. Dobra, tamte cztery leżą. Typki. Fuck! Czy te, czy te e, osiągnięcie to ile mam zabitych, że tak powiem, nieumarłych? To ciekawe by było, to by oznaczało, że mam ich całkiem sporo zabitych. To był headshot. <laughs> Headshot dla trupa. Ale bullshit. Też nie mogę nigdzie iść. Use the cover. Use cover. Czy gdzieś jeszcze będzie można pójść? Nie łapię. Find the Book of Souls. Znajdź książkę dusz. No ona powinna być jakoś podświetlona. Tu ci promienie padają, może to jakaś podpowiedź. Nie no, to niemożliwe. Dobra, przejdźmy się jeszcze tutaj. Może gdzieś tu będzie to leżało. Według mnie to powinno być jakoś podświetlone, no. Nie, może mam ja tak chodzić i... O, coś, coś tu było. Nie, to jest cover. Może gdzieś będę mógł użyć... W interakcję wejść z półkami. Co, może tak będę kombinował, jak przejrzę całą bibliotekę i nic nie znajdę. Tak będę tracił czas, a okaże się, że tylko z siebie idioty robię. Co jest całkiem możliwe. No nie, no serio, gdzie jest ta książka? Cała biblioteka, nie mogę stąd wyjść. Czekajcie. Nie, tam jest... No nie wiem. O! Jest. Dobra, co teraz? Mam stąd uciec, tak? Wyjdź. No, ciekawe, co będzie w tym trudnego. Czy ja wiem? Ja coś czuję, że wiem. O, shit. Nie, za daleko puściłem, w ogóle Hanika nie zabije. To było żałosne. O, to będzie dobre. Nie, jednego? Szybko, bo zaraz mnie od tyłu zaczną brać. Jak tu jakiś zaraz wyskoczą. Dwa za jeden. Co jest? O, mogę wyjść. Uciekamy. Przypał! O, shit. Co się dzieje? Survive the siege.
Wow. Wow. Boże, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Boże, jaka faza. To są już normalni. No nie, ja tak nie powinienem rzucać, bo to jest marnowanie granatów. Póki nie jestem... Nie mam ich jakoś w kupie, tych zombiaków. A to już chyba nie końcówka ta levela, to już mam nadzieję. Wykonaliśmy cel, który mieliśmy zrobić i teraz biegną trupy. Szybko przeładowanie. Dobra, tych to już zdejmę w taki sposób. Potworne one są. Aż się napiję herbatki. Ah. Znowu. Cholera, wiecie... <gasps> Za chwilę się pojawią. Wiecie, to jest chore. Jezu! Padnę. Dobra. Za szczęście nie padłem. <gasps> Fuck, kolejny. Dobra, szybko przeładujmy. To jest moja główna broń na szkielety. No, będą wybuchać? Tak. Im więcej zabiję z daleka, tym lepiej. Ale one same też się zabijają.
Dobra, teraz... Yeah! Spoko. Dobra, ten się rozsypał. Dobra, koniec? A to jest jakiś symbol. Nie, to checkpoint. Oh shit! Snajper. Kolejny. To jest chamskie. No nawalają nawet nie wiem skąd. Shit, by to dobrze checkpointa dali. Oj, to będzie ciężkie. Bo tu nie możemy im kompletnie nic zrobić. Konkretnego. Do bunkru spróbujemy. Żeby któregoś wyczaić. Tam jeden skacze. No serio? Teraz przeładowujesz? Posrało cię. Ja mu tu te płuca puste odpalam, a ten przeładowywać zaczyna. Tam gdzieś przeskoczył jeden. No dawać, ich tu z czterech jest. A nie mam całego dnia. Tam skacze jeden. Tam. Wow. Fuck. Strzały znikąd. Czuję się, jakbym dostawał znikąd. Wyczaić chociaż jednego. Tam jest jeden. No i od razu przeskoczył. Dobra, tam jest jeden. Podskoczył tam. I tam został. No spoko. A czy jakiegoś tego wyczaję? Wszyscy są pochowani. Tchórze.
A to jest gra taktyczna teraz. O, tam jeden poszedł. Kurde. No wychyl się troszkę. Proszę. Jeszcze jakieś płonące sprawki cholera wie czego, chyba książek. Ale tak... O, tam skacze co chwilę jeden. Spokojnie. Jest. Jedna mniej. W serce prosto. Należało ci się, zły człowieku. Hultaju. Gdzie oni jeszcze są? Tam jest. I przeskoczył tam. Zaraz będzie tam gdzieś. Dobra. To było szybkie. Tam jest jeden. Trochę wyżej. Pięknie, prosto w głowę. To było wymierzone, perfekcyjne. Tak się kurde strzela. Tak strzela Bobru. Jeszcze gdzieś jeden jest, ale spadł. Skąd on strzela? Tam. Tam jest jeszcze jeden. I... <laughs> Jestem Mikołajem i rozdaję headshotowe prezenty. Ale nie miszorem, bo bym głodował. No, już drugi raz dostał. Fuck, jeszcze tu jeden? No, co tak szybko? Przyzwyczaj skąd jeszcze strzela jeden. Tam dwóch stoi ciągle. Co chwilę dosłownie. Tutaj kurczę we mnie nawalają, z tego budynku gdzieś. Dobra, tam gdzieś polazł. Tam stoi, widzicie?
Tak, tak bardzo dostał i spierdzielił gdzieś. Dobrze. To już chyba trzecia, bo czwarty, którego zabijamy, jeszcze skacze z dwóch. Tam gdzieś skoczył. Muszę uważać, bo one jak dobrze trafią, to mogą mnie... Na przykład dwóch czy trzech naraz mnie trafi, bo jeszcze chyba gdzieś tylu żyje. Tam jest jeden. Kurde. Dobra, tutaj skacze jeden. Spierdzielać ode mnie. Jezu, no skaczą z jednego końca mapy, a drugi. Czekajmy, odnówmy siły witalne. Jezu! Zaraz mnie zabije. Dostał wodę i znikł. Dobra, jesteśmy chyba w bardzo bezpiecznej pozycji, chociaż cholera wie. Jezu, błagam, odnów się, odnów się. Nie rób mi tego. Nie, to jest bezimienny snajper, go nie nazywam przez całą serię, ale może nazwę go Adam. To jest Adam. Od, od, od dziesiątego odcinka. <laughs> Ale to jest Adam. Spokojnie. Pięknie, Adamie, pięknie. Naprawdę zasługujesz na, na buziaka. Czyżby to koniec? Nie, jeszcze gdzieś jakiś... Tam gdzieś jeszcze siedzi jakiś. Tylko zaraz błyśnie mi zielone oko. Nic? Co ja teraz mam zrobić? <gasps> Fuck! Nie wiem skąd. Muszę się wystawić. Bo nie wiem skąd pakuję. Się wydawało, że to stamtąd walnął. Serio? Że tam nie widać go prawie. No co jest? Flaga? Serio flaga? Brawo, Adamie, kurde, jesteś zajebistym chłopem. Ostatni, błagam. To nie był ostatni. Słyszałem jeszcze strzał, ale w ogóle nie widziałem pocisku. Ale słyszę. Nawalają gdzieś jeszcze. Dobra, gdzieś przeskoczył.
Gdzie on poszedł? Tam. Jest! Adamie, kocham cię. Teraz jak nazwałem tę postać, to czuję się jej bliższy. Ale to jeszcze... Nie, dobra, to jest koniec. Checkpoint. Czyli jeszcze nie koniec. Co teraz? Zombie. Znowu. A teraz pewnie ten z y, karabinem wyjdzie gdzieś. Byle jeden. Żywcem mnie nie weźmiecie! Jest. Mam nadzieję, że jeden jest. Kurczę. Jak będzie dwóch, to dopiero mam pograne. Dobra, leży. Leżą. Wszyscy. Koniec? Błagam. Jeszcze gdzieś coś idzie. Teraz z drugiej strony wyjdzie jeden. O to, ale widzieliście, jakie było przybliżenie? Ten to dostał chamsko. Jezu, ale mi się pić chce, nie, nie uwierzycie po prostu. Strasznie zasycha mi w gardle. Słyszę znowu dużego. Gdzie? To on? Już z daleka snajpowany. No chyba żartujesz sobie, że z jakiegoś karabinu maszynowego mnie z takiej odległości trafiasz. Patrzcie, celownik wraca na swój cel, jak się ręka uspokoi. To jest bardzo fajne, ja dopiero teraz to zauważyłem. Patrzcie, strzelam. I wraca dokładnie w to miejsce, w które celowałem. Tylko musi się uspokoić. Przeładować jakby.
No nie wierzę! Jakiś fiutek. Wredny. No to jest strasznie trudne. Trzeba tak szybko zabijać tych ziomków. Ale to jest świetne, świetne, świetnie się celuje z tej broni. Nie no, tak to już nie trafię chyba. To marnuję amunicję. Dobra, teraz tego szybko. Ile trzeba na niego headshotów? siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Chyba dwanaście. Nie wiem, czy dobrze liczyłem, bo liczyłem tylko od połowy. Orientacyjnie. Kolejne idą. Nie widzę tego gnoja. Trzeba się tam da szybko przygotować. Teraz tamten będzie szedł. Już idzie. Wiedz, że nie jesteś sam. Czy ja nie trafiam ciągle? Teraz dopiero... Nie, trafiłem już chyba parę razy. Cztery. Trzy razy trafiłem chyba na razie. Jeszcze dziewięć. Cztery. Pięć. Sześć. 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 No sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Dobra. Leżycie cioty. Objective completed. Dobra, znikła ta zapora. Muszę tutaj położyć książkę dusz. Co to da? Może to już będzie koniec? Dobra, patrzcie na pokazówkę. Będę fajczył i, i pił. Mission Success. Nie, nie było długiej pokazówki.
Demonic forces have
Subway to Hell, czyli metro do piekła, no nie wiem, coś w tym stylu. Uh, Demonic forces have barricaded the U-Bahn subway tunnels that stand between you and salvation. You must venture into them and brave the unspeakable horrors they contain if you are uh, to find a way out of Berlin. A teraz musimy się wynieść z Berlina. Ogólnie demoniczne moce zabarykadowały się w metrze, w stacji metra, w tunelach metra i stoją pomiędzy tobą a Salvation, nie wiem, wolnością? Salvation, nie wiem, co to jest. Wydaje mi się, że wolność albo no spokojem, no coś w tym stylu, że wiecie, że uciekamy z tego chorego Berlina. You must venture into them and musisz tam się, musisz przez nie się przedrzeć i bohatersko... Mm, nie, nie rozumiem. Mm, no, muszę się przez nie bohatersko przedrzeć, jeżeli chcę znaleźć drogę z, Londy z, z Berlina na powierzchnię, no, na świat normalny. Weźmy Colta. Mm. Więcej granatów, no i start game. No i dobra, zobaczmy pokazówkę. Get to the pla plaza exit. W sumie nie wiem, czy zacząłem dalej, bo już mam dwadzieścia pięć minut, a nie wiem, czy dojdę do checkpointa. Ale Jezu, ja już tu widzę, że będzie przesrane. No dobra, pograjmy do pierwszego checkpointa, jaki znajdziemy. Co tu się dzieje? Tędy nie przejdę. Pierwszy checkpoint i kończymy. Jaju! Posrało cię? Widzieliście, jak wyskoczył, jakby, nie wiem, jakby mu ktoś sprzedał porządnego kopa w miednicę. A tu też są. A tutaj będzie bezpieczniej. Czy bezpieczniej? Miał lepszą pozycję. Dobra, świetnie idzie. Bardzo dobrze mi idzie. A tu mi się kończy amunicja powoli. Jeszcze z Colta troszkę ponawalać. Czy kończy się, bo na początku się mało dostaje, o to chodzi. Dobra, idźmy do tej stacji szybko. Powalmy te zombiaki. Tu się coś... Co to jest?
Nie objective. Pięć kluczy muszę znaleźć jakiś. Jakichś. Aha, i to jest pięć filarów, które muszę pewnie otworzyć. Czy coś w tym stylu. Ja cię. Zostaw mnie. Dobra. No, a... Chędosz się. No cóż, nie chcę padać, to nie idziemy go zmuszać. W pierwszej stacji idziemy zdobyć pierwszy klucz. Checkpoint, dobra. Zgodnie z umową w tym momencie kończymy grę. Ja chyba też kończę sesję, bo jestem troszkę chory i myśl, myślę, że dobrze będzie odpocznę. Jeszcze i tak muszę nagrać parę materiałów troszkę mniej tematycznych, mniej gamingowych, tylko bardziej pogadankowych. Tak więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Możliwe, że następny odcinek będzie już końcowym, dlatego może zrobię go troszkę dłuższego od poprzednich. No i zobaczymy. Tak czy siak, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, wykażcie to, pokażcie łapkami w górę, które naprawdę bardzo motywują twórcę do robienia materiałów więcej. A póki co żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was z klępy. No i hej, pa pa.